I teraz nagrywamy. Mały Bartuś się ślicznie teraz bawi i robi kum-kum. O. I się cały czas ładnie bawi. Tak. <laughs> Ładnie się uśmiecha do kamerki i się bawi. Z czym się bawi? Kum-kum, tak, on lubi. A lubisz kum-kum bardzo? Tak, no. Bardzo lubi kum-kum. Tak. Dziadek go nagrywa, małego Bartusia, żeby była pamiątka, jak on się bawi kum-kum. Tak. Ale musisz iść, ja ci później pokażę, tylko idź tam, bo jak będziesz tu patrzeć, to cię nie będzie na kamerce, wiesz? No musisz iść tam, a dziadek ci później pokaże, jak cię nagrał, dobra? No i cię ładnie bawić. A dziadek ci później pokaże, jak cię nagrał. No. Bawisz się kum-kum? Bartuś, czemu nie? Ładnie się uśmiechnij. Nie śmieje się Bartuś mi do kamerki. No mały Bartuś. Uśmiechnij się ładnie, Bartuś. Widzisz, jakie piękne listki tam są? No, widzisz, jakie piękne listki? Podoba ci się to? Nie podoba ci się. <laughs> Nie podoba się małemu Bartusiowi. Ładne to jest. No. Co to jest? To są listki, prawda? Spadają listki z drzewa, bo jesień już jest, widzisz? Jest jesień i już listki spadają z drzewa, widzisz? No. Tak? No. A czemu nie, a nie chcesz oglądać Olusia w telewizji? Nie chcesz? Czemu? Ale patrz, tylko ci główkę widać. Chodź tu na środek, chodź tutaj, no. Bo ino Bartusiowi główkę widać, nic więcej. O, teraz Bartusia fajnie widać, no. No to ja ci pokażę, jak Bartusia widać, no. Przerwiemy to nagranie i pokażemy. O, Bartuś pokazuje ząbki.